Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem.
Gloria tibi, Domine.
Ko odozgor dolazi,
Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi Słowo Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w Jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi.
Riječ.
Oto słowo Pańskie.
Braćo i sestre,
Bracia i siostry,
vjerujem da smo na vjeronauku
wierzę, że na katechezie uczyliśmy się, że każda msza święta ma dwa stoły.
To je stol riječi, stol kruha.
To jest stół słowa i stół chleba.
Čini mi se Sveti Jeronim da je govorio: ko se ne nahrani za stolom riječi, ne može se nahraniti za stolom kruha.
Wydaje mi się, że święty Hieronim mówił, że kto nie nakarmi się przy stole słowa, ten nie może nakarmić się przy stole chleba.
Naša duša ima svoju hranu, ali isto tako tijelo ima svoju hranu.
Nasza dusza ma swój pokarm, ale również i ciało ma swój pokarm.
Zato bi se htio zadržati na riječi, slušali Božje riječi
Dlatego chciałbym zatrzymać się na słowach, Bożych słowach, które słuchaliśmy z dziejów apostolskich,
iz djela apostolskih, koja nam danas pripovijedaju iskustvo apostola, iskustvo prvih kršćana i njihovo svjedočanstvo vjere u okolnostima u kojima su se našli.
które dziś przedstawiają nam doświadczenie apostołów, doświadczenie pierwszych chrześcijan i ich świadectwo wiary w okolicznościach, w jakich się znaleźli.
Vjera u Isusa nije naišla na odobravanje i prihvaćanje.
Wiara w Jezusa nie została przyjęta.
Čuli smo u djelima apostolskim: dovedoše apostole i privedoše ih pred veliko vijeće.
Słyszeliśmy w dziejach apostolskich. Przyprowadzili apostołów, stawili ich przed Sanhedrynem.
I zabranili su im propovijedati u ime Isusa.
Surowo zakazali im głosić słowo w imię Jezusa.
Plašljivog i bojažljivog Petra U trenucima Isusova uhićenja
W momencie pojmania Jezusa
znamo da ga je Petar tamo zatajio iz straha za vlastiti život.
Piotr wyparł się Jezusa, lękał się o swoje życie, a dziś w dziejach apostolskich widzimy Piotra w innej sytuacji.
Danas u djelima apostolskim vidimo Petra u drugačijem stanju. Petra koji već ima iskustvo zatvora,
Piotra, który już doświadczył więzienia, a teraz znajduje się przed Sanhedrynem, który zabrania mu głosić słowo imię Jezusa.
a sada se nalazi pred velikim vijećem Židova koji mu zabranjuju propovijedati i učiti u ime Isusovo. I vidimo kako on ostaje nepokolebljiv unatoč prijetnji smrću.
Ale on jest niezachwiany.
Čvrsto uvjeren u svoje svjedočanstvo.
Mimo niebezpieczeństwa śmierci mocno
I sam Isus će reći: Petre, molio sam za tebe da učvrstiš svoju braću u vjeri.
przedstawia swoje świadectwo i Jezus powie: Piotrze, modliłem się za ciebie, abyś wzmocnił swoich braci w wierze.
I nama je ta vjera potrebna i danas.
I my potrzebujemy dziś tej wiary.
I danas su nam potrebni istinski, autentični svjedoci da je Isus Hrist,
I dziś potrzebujemy prawdziwych, autentycznych świadków, że Jezus jest Chrystusem, Synem Bożym.
da je Isus Sin Božji. I danas kad se mnogi udaljuju
I dziś, gdy wielu się oddala od prawdy, od Chrystusa i od Kościoła,
od Krista i od crkve, braćo i sestre,
bracia i siostry,
čak i više,
co więcej,
Petar ima hrabrosti i usuđuje se to svoje svjedočanstvo
Piotr ma odwagę i decyduje się
potkrijepiti govoreći: vi ste ubili Isusa,
pokrzep powiedzieć to swoje świadectwo,
a sada on slavno kraljuje s desne Očeve.
przedstawić słowa: wy zabiliście Jezusa
Možemo zamisliti kako su te riječi Petra zvučale u usta onih članova velikoga vijeća.
i On jest po prawicy Ojca. Wyobraźcie sobie, jak to brzmiało w uszach Sanhedrynu.
Zvučalo lakše bogopulno. Pitamo se odakle Petru tolika odvažnost.
Pytamy się, skąd Piotr miał taką odwagę?
Što je to što je u njemu proizvelo toliku promjenu?
Co w nim wywołało taką zmianę?
Možemo se pitati
Możemy zapytać się,
što je on mogao dobiti svojim svjedočenjem za Isusa.
co on mógł otrzymać poprzez swoje dawanie świadectwa o Jezusie, nie tylko on, ale i inni apostołowie.
On, svi ostali apostoli, i Petar i gotovo svi ostali apostoli ništa nisu dobili osim mučeništva i smrti.
I Piotr, i prawie wszyscy apostołowie nic nie otrzymali oprócz męczeństwa i śmierci.
Su apostoli gotovo bili mučeni i ubijeni, osim apostola Ivana.
Prawie wszyscy apostołowie byli męczeni, zabici oprócz apostoła Jana.
Mi koji želimo biti Isusom, očekivati aplauz odobravanja ovoga svijeta.
I my, którzy pragniemy należeć do Jezusa, nie czekajmy na oklaski tego świata, lecz również nie wolno nam oczekiwać mniej niż, mniej niż od tej chwały, która należała do Jezusa, tej chwały, którą Jezus obiecał wszystkim, którzy zostaną wierni aż do śmierci.
Isto tako ne smijemo očekivati manje od one slave koja je pripala Isusu, one slave koju je Isus obećao svima onima koji ostanu vjerni do smrti.
Jezus nie powiedział, będą zbawieni ci, którzy dobrze rozpoczną, lecz powiedział, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawionym.
Lako je dobro započeti.
Łatwo jest dobrze rozpocząć. Łatwo jest na chwilę się zachwycić. Możemy zachwycić się jedną homilią, jednymi rekolekcjami, jedną pielgrzymką, jednym przybyciem do Medjugorja, ale to potrzebne jest,
Jednom propovjed, oduševljenja,
gdy wrócimy do codzienności, żyć tym zachwytem, tą samą siłą, przez którą Piotr miał odwagę dawać świadectwo Jezusie. I Piotr, który stoi niezachwiany w wierze przed tymi, którzy go oskarżają.
Petar je preporođen.
Piotr się odrodził.
Onim gorkim iskustvom.
Odrodził się poprzez to gorzkie doświadczenie tragicznej nocy, gdy wyparł się swojego nauczyciela. I tu Piotr dotknął wszelką ludzką słabość i kruchość.
Tako <clears throat> Petar je tu
Ale również Piotr tu doświadczył siłę miłości Chrystusa.
se njegov pogled Isusov
Gdy jego spojrzenie i spojrzenie Jezusa spotkało się, Piotr zobaczył w oczach Jezusa, w jego spojrzeniu miłość,
milosrđe.
miłosierdzie.
Doživio je kajanje.
Przeżył żal przed Jezusem, który miłuje, który jest miłosierny, który jest miłością. Może to bardziej Piotra zabolało niż wtedy, gdy on by go osądził. Zabolała go słabość, jego tchórzostwo, lęk, egoizm.
Petar je imao hrabrosti ka
Piotr miał odwagę do
Petar više ne računa
żałowania. Piotr już nie liczy na siebie, lecz na siłę Ducha Świętego.
duha kojega mu je darovao
Ducha, którego mu podarował zmartwychwstały Chrystus.
Braćo i sestre,
Bracia i siostry,
u snazi i sili duha
w sile mocy Ducha Bożego odnalazł
pronašao je čvrstoću oslonac.
Siłę skały, wsparcie, to wsparcie, które wcześniej szukał tylko sobie.
Taj oslonac koji je prije tražio samome sebi. I ta ponizna spoznaja samoga sebe, bezuvjetno predanje Duhu Svetom, učinilo ga je dostojnim zadaće koju mu je povjerio Krist.
I ta pokorna wiedza co do siebie samego, bezwarunkowe oddanie się Duchowi Świętemu sprawiło, że stał się godnym zadania powierzonego mu przez Jezusa.
Kristus ga je oblikovao u autentičnog svjedoka.
Jezus ukształtował go jako prawdziwego świadka.
I danas, braćo i sestre, i nakon dvije tisuće godina kršćani se nalaze pred različitim sudištima, različitim vijećima i danas smo pozvani svjedočiti za Krista, da je Krist Gospod, da nema drugog imena u kome se možemo spasiti.
I dziś, bracia i siostry, po dwóch tysiącach lat chrześcijanie znajdują się przed różnymi sądami i dziś jesteśmy wezwani, aby świadczyć o Chrystusie, że Chrystus jest Panem, że nie ma innego imienia, przez które możemy się zbawić.
Treba se većma pokoravati Bogu nego li ljudima.
Już być należy być pokornym wobec Boga i ludzi.
Te riječi su aktualne i danas.
Te słowa są i dziś aktualne.
Treba se pokoravati Bogu pod cijenu da budemo nepopularni u ovome svijetu.
Należy oddać się w pokorze Bogu za tą cenę, że nie będziemy popularni na świecie.
Događa se, nažalost,
Niestety.
i danas mnogi kršćani ili zbog komotnosti ili zbog toga da ne budu prezreni ili marginalizirani,
I dziś wielu chrześcijan albo z powodu wygody, albo z tego powodu, aby ktoś nimi nie wzgardził, czy nie postawił ich na marginesie, bardziej pragną dostosować się do mentalności świata i mówią, wszyscy to czynią.
više vole prilagoditi se mentalitetu svijeta. Pa kažu, to svi rade. To svi rade.
Wszyscy tak robią.
Kriterij istine nije broj.
Kryterium prawdy to nie liczba.
Svi mogu raditi krivo, ali
Wszyscy tak, wszyscy mogą czynić niewłaściwie.
to nije mjerilo istine.
Ale to nie jest miara prawdy.
Kriterij istine nije ni trenutna moda
Kryterium prawdy nie jest chwilowa moda, która z dnia na dzień się zmienia.
koja se iz dana u dan mijenja. Što je danas u modi, sutra će biti nešto drugo.
I dziś to, co jest modne, jutro będzie czymś innym.
Jedini kriterij je Krist.
Jedynym kryterium jest Chrystus.
Krist koji je jučer i danas i uvijek.
Chrystus, który jest taki sam dziś i wczoraj i na wieki.
Kršćanske vrijednosti, vječne vrijednosti, ljudske vrijednosti nisu nešto moderno, nešto što je vječno, što je trajno.
Wartości chrześcijańskie, wieczne wartości, ludzkie wartości nie są czymś nowoczesnym, lecz to jest coś, co jest wieczne, co jest trwałe.
Tek oslonjeni na te vrijednosti, na te istine, tek živeći te istine, mi postajemo vječni, postajemo slični
Dopiero oparci na tych wartościach, na tych prawdach, żyjąc tymi prawdami, my stajemy się wiecznymi, stajemy się podobnymi do samego Chrystusa.
samome Kristu. I evanđelje koje smo slušali
I Ewangelia, którą słuchaliśmy, jest z trzeciego rozdziału Ewangelii według świętego Jana.
jest iz trećega poglavlja Ivanova evanđelja. U tom trećem poglavlju govori se o susretu Isusa s Nikodemom.
W tym trzecim rozdziale mowa jest o spotkaniu Jezusa z Nikodemem.
Wiemy, że Nikodem był członkiem Sanhedrynu. On by jest wierny, Żyd, uczeń, wykształcony. Przez całe życie studiował, zna prawo, jest intelektualistą.
Bio je neki način uporište za rabine svoga vremena,
W pewien sposób był wsparciem
ali ipak u susretu s Isusom otkriva da zna malo ili ništa, da gotovo ništa ne razumije.
e, rabinów tamtych czasów, ale w spotkaniu z Jezusem odkrywa, że wie niewiele, nawet nic i że nic nie rozumie.
Ništa o Bogu, o sebi, o vjeri i o životu.
Nic na temat Boga, siebie, wiary i życia.
Ali Nikodem ima snažnu želju susresta.
Ale Nikodem ma mocne spotkanie, mocną chęć spotkania z Jezusem i chociaż czyni on to z Jezusem, chowie się przed innymi i pragnie dowiedzieć się, kim jest Jezus.
Iako on, on to čini noću, skriva se od drugih i želi znati tko je to Isus. Skriva se od drugih možda u strahu. To se može i nama dogoditi.
Chowie się przed innymi może z powodu lęku. To nam też może się przytrafić.
Možemo i mi skrivati svoj odnos s Bogom od drugih,
I my możemy ukrywać swoje relacje z Bogiem, ukrywać przed innymi, aby nie zagrożona była nasza relacja z Bogiem, czy może abyśmy nie poczuli się wyrzuconymi ze społeczeństwa, w którym się znajdujemy, społeczeństwa, w którym nie ma tej samej wiary, tego samego punktu widzenia i czynimy to w nocy.
da nam ne ugrozi taj naš ugled ili da se ne bi osjetili ispražnjeni društva u kojem se nalazimo, koje nema istu vjeru, iste misli, iste poglede. Onda i mi to činimo noću. Nikodema je mučilo pitanje tko je to Isus.
Nikodema męczyło pytanie, kim jest Jezus?
Znamo da Nikodem nije išao do kraja.
Wiemy, że Nikodem nie poszedł do końca, nie wystarczy dźwigać sobie to pytanie, lecz potrzebnym jest wejść w wiarę.
Nije dovoljno nositi u sebi to pitanje, nego je potrebno ući u odnos vjere. Ko je Isus? Pitali su se i oni koji su mu bili onako blizu, njegovi apostoli.
Pytali się, kim jest Jezus? Pytali się Jego apostołowie.
Znamo da su govorili ko li je ovaj da mu se vjetar i more pokoravaju.
Wiemy, że mówili, kto jest ten, kogo słucha wiatr i morze.
Iako su bili tako blizu, očevici, svjedoci Isusovih čudesa, ozdravljenja, oslobođenja, vaskrsivanja od mrtvih, slušali su snažnu Isusovu riječ
Byli blisko, byli świadkami cudów Jezusa, uzdrowień, uwolnienia, wskrzeszenia z martwych. Słuchali mocne słowa Jezusa,
koja je tolike privlačila i u kojoj su toliko osjetili autoritet.
które tak wielu przyciągały, tak wielu czuło
Nakon svega toga
autorytet. Po tym wszystkim Jezus zgromadzi ich na jednej górze przed wniebowstąpieniem Galilei i,
Isus ih okuplja na jednu goru, na jedno brdo u Galileji prije uzlažača. I evanđelist Matej zapisano jednu rečenicu, kaže, neki posumnjaše.
i zapisane jest, niektórzy zwątpili, a na tej górze byli tylko apostołowie.
Bili su na toj gori samo apostoli. Sumnjaju i nakon uskrsnuća.
Wątpią i po zmartwychwstaniu.
Pitamo kako je to moguće.
I pytamy się, jak to jest możliwym.
Mi bi možda rekli da smo mi bili umjesto apostola tamo da smo Isusa gledali kao što su ga oni gledali, doticali rukama, slušali ušima,
Może byśmy powiedzieli, że my jakbyśmy byli w zamiast apostołów, byli tak jak apostołowie, widzieli Jezusa, dotykali, słyszeli, to na pewno nie wątpilibyśmy.
vidjeli, mi ne bi sumnjali. Braćo i sestre, sumnja kao sjena neprestano prati vjeru.
Bracia i siostry, wątpliwość jako cień bez przerwy towarzyszy wierze.
Živimo u vjeri.
Żyjemy w wierze.
Vjera je poput štapa,
Wiara jest jak patyk, kompas.
kompasa. Vjera ne osvjetljava naš put kilometar ispred nas, jedan korak.
Wiara nie oświeca naszą drogę kilometr przed nami, tylko jeden krok.
I ako imamo hrabrosti zakoračiti taj korak, će biti osvijetljen.
I jeżeli mamy odwagę uczynić krok, to ten następny również będzie oświecony.
Kako netko rekao,
Jak ktoś mówi,
Bog je razdvojio Crveno more
Bóg rozdzielił Morze Czerwone Żydom,
ne onda kad je Mojsije udario štapom, nego kad je prvi Izraelac s vjerom zakoračio u more.
nie wtedy, gdy Mojżesz uderzył laską, lecz wtedy, gdy pierwszy Izraelita z wiarą wkroczył do tego morza.
S vjerom.
Z wiarą.
Kad budemo gledali Boga licem u lice, nećemo trebati vjeru.
Gdy będziemy patrzeć na Boga twarzą w twarz, nie będziemy potrzebowali wiary.
Ali znate kad nestaje svake sumnje kod apostola?
Ale wiecie, kiedy znikają wszelkie wątpliwości u apostołów?
Kad nestaje strah?
Gdy znika lęk.
I nakon uskrsnuća oni su zatvoreni.
I po zmartwychwstaniu oni są zamknięci.
Kaže Evanđelje, zatvorili su vrata u strahu od židova.
Ewangelia mówi, zamknęli drzwi, lękając się przed Żydami.
Zatvorena vrata simboliziraju zatvoreno srce.
Zamknięte drzwi symbolizują zamknięte serce.
I vidimo kako Isus i kroz otvorena vrata dolazi
Widzimy, jak Jezus poprzez zamknięte drzwi do nich przychodzi.
onim istim apostolima, sa svim istim slabostima, sa svim strahovima, ograničenjima,
Do tych samych apostołów, mających te ludzkie słabości, lęki, ograniczenia, wyparcia.
zatajenjima. Isus nakon uskrsnuća ne traži neke hrabrije, druge apostole,
Jezus po zmartwychwstaniu nie szuka jakichś odważniejszych, innych apostołów, mądrzejszych, bardziej zdolnych, lecz tych samych.
mudrije, sposobnije, nego one iste. Jer zna da je u njihovu srcu zasijana riječ i da ta riječ mora donijeti plod.
Gdyż wie, że w ich sercu zasiane jest słowo i to słowo ma przynieść owoc.
Apostoli ne sumnjaju nakon silaska snage i sile odozgo, snage i sile Duha Svetog.
Apostołowie nie wątpią po zstąpieniu siły z góry, siły Ducha Świętego, tą siłę, którą Jezus obiecał i zesłał na swoich apostołów, uczniów, aż do końca świata.
One snage koju je Isus obećao i poslao svojim apostolima, učenicima do na kraj svijeta i svojoj crkvi, kojoj je Isus obećao, vrata paklena neće je nadvladati.
Jezus obiecał, wrata piekielne ich nie przemogą.
Vrata paklena mogu nadvladati jednog kršćanina, jednoga svećenika, jednoga biskupa,
Wrata piekielne mogą pokonać jednego kapłana,
ali crkvu Neće.
Jedną osobę ludzi, ale Kościoła nie.
I zato nam je važno ostati u toj lađi, crkvi, kojoj je Isus obećao.
Dlatego mamy pozostać w tej łodzi, w Kościele.
Unatoč svim ljudskim slabostima ljudi u crkvi,
Jezus obiecał, mimo wszystkich ludzkich słabości w Kościele, mimo że poprzez powierzchowne spojrzenie widzimy ludzkie słabości, widzimy, że ten Kościół jest zbyt słaby, grzeszny, ale ten sam Kościół ma Bożą siłę, aby odrodzić, aby przynieść boską nowość życia, aby wskrzesić to, co jest martwe i dać życie temu, co nie ma życia.
unatoč tome što površnim pogledom mi vidimo ljudske slabosti, da je ta crkva previše slaba, grešna, ljudska, ali ta ista crkva ima Božju snagu da preporodi, da donese božansku novost života, uskriši ono što je mrtvo i oživi ono što nije živo. U istoj crkvi, u samoj sakramentu u kojima boravi Bog, on je ostavio sebe, svoje srce, svoju milost, svoju ljubav i
W tym samym Kościele, w sakramentach, których przebywa Bóg, On siebie zostawił, swoje serce, swoją łaskę, swoją miłość i siłę.
Tko vjeruje u Sina, ima život vječni, govori nam Evanđelje.
Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, mówi nam Ewangelia.
Vjerovati u Sina, to je jedina želja i naše nebeske majke ovdje sve ove godine.
Wierzyć w Syna to jedyne pragnienie naszej niebieskiej Matki. Tu przez te wszystkie lata tylko mój Syn może podarować wam prawdziwy pokój, radość i życie.
Samo vam moj sin može darovati istinski mir, radost. Predajte svoj život.
Oddajcie swoje życie Jezusowi.
Molimo za tu milost se dogodi istinski susret koji će preobraziti misli naše živote.
I my módlmy się o tą łaskę, aby nastąpiło prawdziwe spotkanie, które przemieni nasze myśli, nasze serca i nasze życia.
Amen.
Amen.